Witam wszystkich mieszkańców Czernicy, którzy przybyli na małą uroczystość otwarcia naszego dziecka, jak ja to nazwę. Nie? Witam serdecznie i maluchów, wszystkie małe dzieci, witam rodziców, witam tych, którzy pracowali i witam gości zaproszonych.
Witamy pana członka zarządu województwa dolnośląskiego, wicemarszałka Włodzimierza Chlebosza, pana starostę powiatu wrocławskiego Romana Potockiego, pana wicewójta gminy Czernica Mariana Zarasia, przewodniczącego Rady Gminy Czernica pana Jarosława Jagielskiego, panią kierownik GOPS Krystynę Zaraś, wszystkich przybyłych gości, telewizję lokalną pana Piotra Gróbarczyka, tak jak powiedział pan sołtys Ryszard Maćków, który jest gospodarzem tego obiektu, tego terenu. Witamy wszystkich bardzo serdecznie, cieszymy się, że przybyliście. Troszeczkę zmieniamy szyk dzisiejszego spotkania, ponieważ nie ma księdza proboszcza, który się troszkę spóźnia i mieliśmy zacząć od poświęcenia, ale pozwólcie, że troszkę przybliżę historię może tego miejsca, jak to kiedyś wyglądało, jak to wygląda teraz i w międzyczasie przejdziemy do podziękowań.
Mieszkańcy Czernicy pamiętają zapewne, jak kiedyś wyglądał ten teren, który przez dziesięciolecia był składowiskiem i wysypiskiem materiałów budowlanych i odpadów. To były hałdy porośnięte chwastami. I bodajże 3 lata temu sołectwo otrzymało tą działkę w administrowanie od gminy i wówczas ówczesny sołtys świętej pamięci Władysław Baszczyj wspólnie z Radą Sołecką i projektantką panią Katarzyną Jagiełło przedstawili nam na zebraniu wiejskim koncepcję zagospodarowania tego terenu. Wszystkich zachwyciła ta prezentacja i jak powiedział pan Maćków, to właśnie było takie dziecko pana Władysława, którego już niestety dziś z nami nie ma. Ta wizja była tak piękna, że mi osobiście wydawała się niemożliwa do zrealizowania przez najbliższe kilka lat. Boisko wielofunkcyjne, siłownia zewnętrzna, plac zabaw dla dzieci, siatka plażowa, altana z miejscem do grillowania, ścieżki asfaltowe do jazdy na rolkach wokół. Jednak dzięki determinacji świętej pamięci Władka, pomocy i życzliwości wielu ludzi, przy udziale środków z Funduszu Sołeckiego rozpoczęto czasochłonne porządkowanie terenu i postawiono altanę i grilla. Witamy księdza proboszcza, już się martwiliśmy. Zapraszam serdecznie księdza Jana Pankałę i proszę o poświęcenie tego kompleksu. Szczęść Boże.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Widzę, że dzieci się bawią, a jeszcze nie poświęcone jest. Powstaniemy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Módlmy się, Wszechmogący, wieczny Boże. Wszystko, cokolwiek stworzyłeś, jest dobre, nie ma niczego, co byłoby złe samo z siebie. O ile przyjmujemy je z dziękczynieniem z Twojej ręki. Wszystko bowiem uświęca Twoje słowo i nasza modlitwa. Chwalimy Cię i uwielbiamy. Pobłogosław, Panie Boże, te huśtawki, co tam jeszcze jest. Zjeżdżalnie, siłownia, kołowrotki, bocianie gniazdo, wiatę.
Aby wszyscy, którzy zgodnie z Twoją wolą będą tego używać, będą się tym posługiwać, wzrastali w wierze, a od Ciebie doznawali pomocy i opieki. O to prosimy przez Chrystusa Pana naszego. Bądź uwielbiony, Panie Boże nasz, bo wszystko, co stworzyłeś, jest dobre. Ty powierzyłeś człowiekowi całe stworzenie, z Twojej ręki pochodzi wszelkie dobro. Się nie pospadały tu. No, tu taka jest. Aha. Dzieciom, żeby tutaj miały zabawę w dni słoneczne i piękne, i rodziców, żeby przychodzili na to spotkanie. Ja z tych huśtawek nie skorzystam, ale z tej siłowni skorzystam. Jak nikt nie będzie widział.
Zapraszamy księdza proboszcza na siłownię.
Szczęść Boże.
Dziękujemy bardzo. To na razie na ławeczkę zapraszamy, zanim na huśtawkę. Tak więc po tych pięknych planach, tej wizji, którą wspólnie z panią Kasią, absolwentką Akademii Sztuk Pięknych, Rada Sołecka z panem Władysławem nam przedstawili, dzięki determinacji tej grupy, pomocy życzliwości wielu ludzi przy udziale środków Funduszu Sołeckiego rozpoczęto czasochłonne porządkowanie terenu i postawiono altanę i grilla. I jak mi przed chwilą przypomniał pan Czesław Król, to było bodajże 2 lata temu. Powstało tutaj miejsce, w którym spotykali się mieszkańcy, bardzo często nie tylko młodzi, ale również nasz bardzo aktywny klub seniora Złota Jesień. Teraz poproszę pana wicewójta o wręczenie podziękowań za pracę społeczną i wystąpienie osób, które właśnie w tym okresie wspierały świętej pamięci Władka pomocną dłonią i życzliwością. Byli to pani Katarzyna Jagiełło, Jadwiga Ornatowska, Maciej Antos, Krzysztof Baszci, Adam Bloch, Czesław Kałuszka, Rafał Zawada, Artur Krasucki, Jan Ornatowski, Czesław Król, Stanisław Płaczek, państwo Katarzyna i Daniel Gałka oraz pan Ryszard Maćków. Bardzo zapraszam wszystkich tutaj. Brawa dla państwa oczywiście.
Ja w międzyczasie może przejdę. Kolejny etap prac. Dziękuję Państwu. Później poprosimy do wspólnego zdjęcia. Zapraszam. Kolejny etap prac z uwagi na skablowanie linii energetycznej przebiegającej nad tym terenem ruszył dopiero wiosną tego roku. Wykonano ogrodzenie, zamontowano urządzenia siłowni zewnętrznej, która ponad rok czekała w depozycie. Za pomoc w jej montażu dziękuję panu Adamowi Królikowskiemu, Mariuszowi Radke, Krzysztofowi Mroziukowi, Januszowi Andrzejewskiemu, Mariuszowi Korczyńskiemu, Mateuszowi Korczyńskiemu, Adamowi Skrzypek, Bartkowi Jasińskiemu, Łukaszowi Perner i Jarosławowi Ośkiewicz i panu Jackowi Sztulowi, których zapraszam serdecznie po odbiór podziękowań. Bardzo proszę wymienione osoby. I dla Państwa również brawa. No, młodzieży nie ma. Wiem, że młodzież studiuje, niektórzy są daleko. Ale to był taki pierwszy etap. Ta siłownia jest tutaj za nami. Opaskę taką, żeby nie wrastała trawa, wykonał jeszcze pan Mariusz Radke i pan Adaś Królikowski. I na razie się sprawdza. Dziękuję. Zapraszam na miejsce. Następnym etapem było wykonanie boiska do siatki plażowej. Od czerwca do końca lipca wspólnie pracowaliśmy już poza wyróżnionymi panią Jadzią Ornatowską, panem Adamem Królikowskim, Mariuszem Radkiem, panem Ryszkiem Maćkowem, Maćkiem Antosem, Adamem Blochem, Bartkiem Jasińskim. Przy udziale koparki, ciągnika od państwa Gałków do prac dołączyli aktywnie panie Helena Hrynkiewicz-Dynia, Teresa Nalepa, pan Piotr Antos, również z ciężkim sprzętem, pan Romek Piekłowski, Dawid i Krzysztof Kusak, Michał Jóźwiak i Szymon Świerc i Martyna i Karolek Jasińscy oraz rodzina państwa Zoglowek, także pracownicy państwa Starszuków oraz przy tej okazji chciałam podziękować bardzo państwu Ośkiewiczom za podarowanie słupków, a panu Zbigniewowi Wolfhingerowi za podarowanie tych siedzisk przy siatce plażowej. Zapraszam te nowe wymienione osoby po odbiór podziękowań i wielkie brawa dla nich.
Gratuluję i dziękuję.
Później wszystkich zaprosimy do zdjęcia, tak, to jest ważny moment, bo przy pracy to mamy dużo zdjęć, nie?
Dziękujemy bardzo. Boisko do plażówki już podczas wakacji cieszyło się dużym zainteresowaniem. I wtedy z inicjatywy mieszkańców, fanów futbolów rozpoczęliśmy kolejny etap prac, przygotowanie murawy pod boisko do piłki nożnej. Środki z przyszłorocznego Funduszu Sołeckiego wieś przeznaczyła na zakup piłkochwytów i bramek. Aby boisko mogło funkcjonować już na wiosnę, trzeba było nawieźć ziemię, posiać trawę już teraz. W tych pracach, jak widzicie Państwo, trawka pomału już wzrasta, to jest tam na końcu całkiem tego terenu, gdzie jest na razie zamknięty, żeby nie deptać młodej trawki. W tych pracach wzięli udział już wyróżnieni pan Marek Zaglowek z rodziną, pan Adam Królikowski, Mariusz Radke, Helena Hrynkiewicz-Dynia oraz dołączyli kolejni społecznicy, rodzina państwa Czarneckich, pani Agnieszka i Borysek Bloch oraz pan Jacek Pawlus z OSP Kamieniec, który nawadniał nawierzchnię. I przy tej okazji również chcę podziękować panu dyrektorowi Zakładu Gospodarki Komunalnej Adamowi Drzazdze za pomoc w uporządkowaniu terenu. Wywieźliśmy naprawdę kupę gruzu. Ja nie dodałam na początku, że tutaj na tym terenie to było naprawdę składowisko odpadów. Tutaj się materiałów budowlanych, tutaj się nie da wbić łopaty. Tutaj wszystko musiało być robione ciężkim sprzętem. Dlatego też zapraszam nowo wymienionych Państwa po odbiór podziękowań. Nie jest przyzwyczajony do dziękowania i chwalenia, tak? A proszę ćwiczyć, przepraszam, że przerwaliśmy. Tak, trawa rośnie, a w międzyczasie wykonane zostały przez firmę Miller urządzenia zabawowe, na które dostaliśmy dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego z programu Odnowy Wsi Dolnośląskiej. Dzięki temu te właśnie urządzenia, na których dzieci się bawią dzisiaj, mamy je za 50% środków Funduszu Sołeckiego. Pani Kasia Jagiełło przygotowała tutaj taki super plan rozmieszczenia, który został wyznaczony w terenie wspólnie z Radą Sołecką i z panem sołtysem. I wspólnie apelowaliśmy do mieszkańców o pomoc, to już było całkiem niedawno, bo zaledwie 2 tygodnie temu, o pomoc przy montażu placu zabaw dla dzieci. Przyszło pomagać sporo nowych osób, zwłaszcza kobiet, co było dużym zdziwieniem, przyszło dużo mam z dziećmi, nawet z takimi malutkimi w wózkach. I przyszły babcie z wnukami. Ale oczywiście panowie też nie zawiedli i po 8-godzinnej pracy ponad chyba udało się zmontować te urządzenia. Pomagali znów wymienieni już powyżej pani Jadzia Ornatowska, Helena Hrynkiewicz, Pani Kasia Jagiełło, Kasia i Borys Bloch, pani Teresa Nalepa, Mariusz Radke, Adam Królikowski, pan Czesiek Kałuszka, Dominik i Jan Ornatowski, Bartek Jasiński i dołączyli nowi społecznicy. Pani Ania Czechak, Ewa Jaworska z córkami, pan Jan Bernacki, państwo Ewa i Adam Oliszewscy, pani Agnieszka Początek z mężem, pan Rafał Koziarski, pani Ewa Hamuda z wnukami, pani Teresa Bednarek z wnuczką. Zapraszam nowo wymienione osoby i oczywiście brawa dla Państwa. I przy tej okazji też chciałam podziękować jeszcze panu Stasiowi Sępikowi, który tutaj mieszka na rogu i często użycza prądu na wszystkie imprezy, które są tutaj organizowane, bo my jeszcze nie mamy prądu. To jest też uśmiech do pana wicewójta, żeby pamiętać o tym, że my tu ciągle nie mamy prądu. Chociaż papiery podobno poszły, bo tak, także czekamy cierpliwie. Zapraszam Państwa. Nie ma nikogo z nowych? Pana Biernackiego widziałam. To żonę zapraszamy. Dziękujemy również tym wszystkim, którzy spacerując tutaj po tym terenie czy wokół wpadli chociażby na chwilę, by pomóc, a nie zostali wymienieni imiennie. Podsumowując wszystkie prace wykonane w czynie społecznym przez ponad 50 różnych osób, które się włączyły w to dzieło, przepracowaliśmy blisko 1000 osobogodzin. Dziękujemy Wam wszystkim za każdą godzinę spędzoną razem tutaj w miłej, przyjaznej atmosferze, często z różnymi kawałami wesołymi, ale też często kapał nam pot. Było gorąco, piękna pogoda, całe szczęście, że nam dopisywała. Dziękuję również Radzie Gminy Czernica i wójtowi za środki finansowe przekazane na ten cel. Jak widzimy, wizja i marzenie naszego kolegi Władka Baszczyja stała się rzeczywistością. Choć w pewnym stopniu na razie, bo chcemy ciągle kończyć ten plac. I choć Władek nie doczekał tej chwili, to ogromne podziękowania składamy na ręce żony, pani Jadwigi, za pracę Władka. Proszę jeszcze wszystkich o powstanie i uczczenie minutą ciszy. Może księdza o krótką modlitwę.
Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Dziękuję bardzo. Teraz proszę o zabranie głosu pana Mariana Zarasia, wicewójta gminy.
Szanowny księże proboszczu, panie marszałku, panie starosto, panie przewodniczący Rady Gminy, zaproszeni goście, mieszkańcy wsi Czernica. Zgromadziliśmy się tu, by oficjalnie otworzyć ten plac sportowo-rekreacyjny, który ma służyć dzieciom, młodzieży i dorosłym. Pani Sabina Jasińska już tak wszystko powiedziała, że praktycznie nie ma co dodawać, ale kilka słów od siebie jeszcze dodam. Faktycznie inicjatorem zagospodarowania tego terenu był nieżyjący już w chwili obecnej świętej pamięci Władysław Baszczy, który jako sołtys wsi wraz z Radą Sołecką 2 lata temu podjęli decyzję o przystąpieniu do wykonania tego obiektu. Kiedy zdrowie już mu nie dopisywało, nie mógł się tym zajmować, pałeczkę przejęła pani Sabina Jasińska, radna, oraz pan obecny tu sołtys wsi, pan Ryszard Maćków. Środki na organizację tego placu pochodziły z Urzędu Gminy, z Funduszu Sołeckiego, który był w dyspozycji wsi Czernica, od sponsorów, a ostatnimi czasy, tak jak już to było powiedziane, również z Urzędu Marszałkowskiego. Za to z góry dziękujemy. Pieniądze to jedna rzecz, ale praca społeczna to druga. Jak tu już pani Sabina Jasińska powiedziała, około 50 mieszkańców wsi Czernica w różnym czasie, w różnych godzinach swój czas poświęcali, aby obiekt ten doprowadzić do takiego stanu, jaki w chwili obecnej widzimy. Jest tu miejsce dla zabawy dla najmłodszych, jest miejsce do zabawy i miłego spędzania czasu dla młodzieży, jest również miejsce dla osób w podeszłym wieku do biesiadowania. O ile wiem, w przyszłym roku ma jeszcze tu powstać mini boisko do piłki nożnej. Życzę wszystkim mieszkańcom, aby korzystali z tego terenu jak najdłużej dla dobra i zdrowia, i samopoczucia. W tej chwili chciałbym również odczytać list gratulacyjny skierowany w imieniu wójta dla pani, list gratulacyjny dla pani Sabiny Jasińskiej, radnej gminy Czernica, za organizację i zaangażowanie przy budowie placu sportowo-rekreacyjnego w Czernicy. Ogrom podejmowanych inicjatyw wspomaga modernizację i rozwój miejscowości, a także jest przykładem, jak wiele można osiągnąć, mając wiedzę, energię i głowę pełną pomysłów, którymi dzieli się Pani i realizuje przy udziale wiejskiej społeczności. Życzę, aby dalsza praca była dla Pani źródłem satysfakcji, a trud i wysiłek w nią włożony zaowocował kolejnymi sukcesami. Identyczny list chciałem wręczyć panu sołtysowi, panu Ryszardowi Maćkowowi.
Dziękujemy bardzo. Czy ktoś z gości również chce zabrać głos? Zapraszam, pan starosta Roman Pogocki.
Panie księżu proboszczu, panie marszałku, panie wójcie, panie przewodniczący, jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj dzisiaj na zaproszenie uczestniczyć w otwarciu tego placu zabaw dla dzieci, młodzieży, osób starszych. Tym bardziej jest to ciekawa inicjatywa, że będzie służyła mieszkańcom. Muszę powiedzieć tak, że w powiecie wrocławskim jest 250 miejscowości i bardzo chętnie przyjmuję takie właśnie zaproszenia, gdzie inicjatorem jest społeczeństwo lokalne, gdzie przy pracach pracują mieszkańcy i inicjatywa ma służyć rodzinie. I to jest dla mnie w tej chwili najważniejsze przesłanie, że tutaj oto na tym placu będą mogły się całe rodziny spotykać, nie tylko spotykać, ale integrować. I tej integracji tych spotkań tutaj na tym placu szczególnie Państwu życzę. Powiem, mamy dużo miejscowości. W powiecie wrocławskim w ostatnim czasie jest to drugi park tego typu otwierany. Pierwszy był w Kamieńcu Wrocławskim, przypomnę, 2 tygodnie temu otworzony. W związku z tym cieszą te inicjatywy lokalne i władzom, jak i pani Sabinie, panu sołtysowi życzę dalszych takich inicjatyw i życzę, żeby ten plac rzeczywiście spełniał wszystkie wymogi i oczekiwania, które Państwo sobie założyliście. I dziękuję bardzo.
Szanowni szczęśliwi mieszkańcy Czernicy, gratuluję Wam serdecznie za to, że takie osoby macie wokół siebie, czyli świętej pamięci Władysława Baszyja, który zainicjował, był inicjatorem tego wspaniałego placu, który ma służyć Wam. Gratuluję tutaj pani radnej Sabinie, panu sołtysowi, że nazwijmy, podaliście tą dalej myśl do tego, żeby proponować, pisać wnioski, składać, angażować ludzi do tego, żeby stworzyć tak wspaniałe, radosne miejsce. To, że zostało to uzyskane 15 tysięcy z odnowy dolnośląskiej wsi, właśnie te pieniądze z naszego budżetu województwa na takie wspaniałe, może niewielkie, ale naprawdę cieszące mieszkańców rzeczy w pewien sposób rozdajemy. 15 milionów do tej pory od 2009 roku zostało rozdysponowane, także cieszę się, że w tym momencie również i miejscowość Czernica mogła skorzystać, żeby dla zdrowia, radości swoich i najmłodszych, i tych starszych w takim wspaniałym miejscu zrobić to wspaniałe miejsce. Także jeszcze raz wszystkim gratuluję i dziękuję pomysłu.
Dziękujemy bardzo. My oczywiście będziemy prosić o pieniądze. Tutaj muszę powiedzieć, że to nie była do końca nasza inicjatywa, tylko pracownik Urzędu Gminy, pan Marek Żelazny, napisał projekt i koordynował. To jest taki projekt, gdzie wspólnie z Chrząstawą otrzymaliśmy środki na plac zabaw. Cóż, proszę Państwa, robi się chłodno, późno. Zapraszam wszystkich teraz do świetlicy na słodki poczęstunek, na ciepłą herbatkę. Słońce zachodzi. Bardzo dziękuję serdecznie wszystkim za przybycie na dzisiejszą skromną uroczystość, księdzu za poświęcenie. Zapraszamy wszystkich organizatorów, gości i społeczników do świetlicy wiejskiej. Niestety tędy na skrót nie możemy przejść, bo trawa rośnie także naokoło. Zapraszam jeszcze pana Ryszarda Maćkowa. Bardzo dziękuję za współpracę panu Radzie Sołeckiej. To naprawdę duża przyjemność pracować z państwem i na rzecz mieszkańców. Dziękuję.
Pani Sabinie Jasińskiej, radnej gminy Czernica, bardzo serdecznie dziękuję za takie zaangażowanie się w ten właśnie nasze dziecko. Mam nadzieję, że zaczęliśmy współpracę i na pewno będziemy dalej w tym uczestniczyć. Postaramy się to, co będzie możliwe, wszystko dać dla sołectwa Czernica, dla gminy Czernica. I przy tym dziękuję panu wójtowi, panu sekretarzowi, przewodniczącemu Rady Gminy. Dziękuję panu marszałkowi, panu Chleboszowi. Dziękuję staroście, panu Potockiemu za nasze wspieranie i za to, że przybyliście tutaj właśnie dzisiaj w tak ważnym dniu dla nas, szczególnie dla mnie, bo jestem nowym sołtysem, jeszcze nie za bardzo doświadczonym, ale liczę na wsparcie dalej i liczę na wsparcie mieszkańców sołectwa Czernica. Wszystkie dzieci do poczęstowania się słodyczami.
Się bardziej lubię.